Duszpasterski kropka p l. Audycja Wydziału Duszpasterskiego Diecezji Płockiej. W każdy piątek po godzinie dwudziestej.
Witam serdecznie po przerwie. Przed mikrofonem ksiądz Krzysztof Sieczyński. Słuchacie Państwo audycji duszpasterski kropka p l. Dziś wraz ze mną w studio siostra Jolanta Pietrasińska ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Rozmawiamy na temat tej ufności, ufności jako odpowiedzi człowieka na miłość Pana Boga. Przeżywając rok miłosierdzia ogłoszony przez papieża Franciszka, pragniemy między innymi tu z siostrą Jolantą poruszać te tematy Bożej miłości, Bożego Miłosierdzia. I dzisiaj właśnie mówimy o ufności. Rozmawialiśmy, jak ta ufność wyglądała też w relacji siostry Faustyny do, do Pana Boga. Próbowaliśmy wyjaśnić także, czym jest ufność, jak zaufać właśnie Panu Bogu i jak ta ufność wygląda także wśród osób, których wiara może gdzieś tam jest słaba, czy, czy też niezbyt doskonała. Chciałbym, żebyśmy właśnie jeszcze na koniec powrócili do tej ufności. Tutaj chciałbym siostrę zapytać, czy ufności my mamy się uczyć, czy ta ufność gdzieś tak wypływa z naszego serca? Jak, jak to wygląda? Czy Pan Bóg daje człowiekowi tą łaskę ufności, czy, czy ona się skądś bierze? Jak siostra w sobie też odnajduje tą łaskę ufności wobec Boga?
Tak jak, tak jak już tutaj powiedzieliśmy sobie, ufność jest pewnym procesem, tak? Czyli podlega rozwojowi. To znaczy, że w jakiś sposób sam człowiek przyczynia się do tego, czyli troszczy się, że jego ufność się pogłębia, albo po prostu zostawia to. I teraz ksiądz mówił, że no dobrze, tam zaufanie jest prostsze, kiedy jest wszystko w porządku, tak? To tak łatwo powiedzieć, Jezu, ufam Tobie. No i myślę, że ta ufność wtedy jakoś specjalnie rozwojowi może nie podlega, bo to nas nic nie kosztuje i nie wprowadza nas w jakieś, w coś głębszego, w jakieś pytanie, które, które się rodzi w chwili, kiedy na przykład przychodzi krzyż. Kiedy to Jezu, ufam Tobie przecież jest naszą zgodą też na, na Jego wolę, tak? To, takim, tym poddaniem się Jego woli, a więc przyjęciem w duchu wiary, że to doświadczenie krzyża, przez które Bóg mnie prowadzi, jest dla mnie rzeczywistym dobrem i to już nie jest wcale proste, tak? Więc w tym momencie jest to szansa i okazja, bo tak to już jest, że większość naszego życia przebiega do drogą krzyża. Ale wtedy myślę, że właśnie ta, ta nasza ufność ma możliwość zapuszczenia głębszych korzeni w naszej duszy. Że to jest właśnie ta okazja, tak jak Maryja, która stała pod krzyżem, która tam nie zwątpiła. Ona tam nie zwątpiła, ona stała pod krzyżem. Tak zapisuje, prawda, święty Jan Ewangelista.
A skoro mówimy o, o ufności, to przełóżmy to na życie codzienne. Jak ma wyglądać ta nasza ufność na co dzień?
Najpierw powiem tak, że to, co właśnie Jezus mówi Faustynie, że powiedział tak: niepojętych łask pragnę udzielać duszom, które ufają mojemu miłosierdziu. Prędzej niebo i ziemia obróciłyby się w nicość, aniżeli duszę ufającą nie ogarnęło miłosierdzie moje. Jezus uzależnia, uzależnia udzielanie nam łask od tego, jakie jest to nasze zaufanie, które przecież On nam daje. I na mocy naszego pragnę, chcę, Panie, rozwijaj we mnie tą ufność, tak? To robi, bo przecież nie odmawia nam łaski. Pan Bóg nie jest skąpcem i nikomu nie, nie skąpi łaski. I na co dzień z kolei, jak to, jak to ma się objawiać ta ufność, która stanowi istotę nabożeństwa do Bożego Miłosierdzia, jest jego podstawą i jest naczyniem, jak Pan Jezus mówi, do czerpania łask z Jego miłosierdzia. Więc to jest coś, co bierzemy, tak? Jak chcemy się napić wody, to bierzemy kubek i nalewamy wody, więc no nie możemy brać tego miłosierdzia, nie mając, no z czymś trzeba przyjść, tak? Więc to zaufanie. Ktoś powie, Pan Bóg stawia warunki, a stawia. Właśnie zaufanie i uzależnia się od tego, weźmy to pod uwagę, tak? Im więcej dusza zaufa, tym więcej otrzyma. A na co dzień to jest, mówiąc na, najprościej, jeśli, jeśli ja chcę wiedzieć, czy ja ufam, czy ja nie ufam Panu Bogu, to czy ja pełnię Jego wolę. No to jest takie ogólne, tak? Ufać Bogu to pełnić Jego wolę, a bardziej nieogólnie, no to jest to, że jak spełniam przykazania Boże, tak? Jest dziesięć przykazań, są obowiązki stanu, są przykazania kościelne, tak? Wszystko, co weryfikuje moją ufność, bo już żeśmy sobie powiedzieli, że ufność nie jest czymś samym w sobie, ale jest związana z postawą chrześcijańską. Więc jest do zweryfikowania, nie jest czymś, co, co, co jest jakoś, jakąś abstrakcją, tylko ja mogę to konkretnie zobaczyć w moim życiu. Jest sytuacja, jak ja się zachowałam w tej sytuacji, prawda? Czy to zawierzyłam Bogu, czy oddałam jakiś mój krzyż, czy problem i, i rzeczywiście dałam mu wolną rękę, tak? Bo wierzę, że, że mnie kocha, że, że zna właśnie to, to wie, co dla mnie dobre jest. Czy po prostu strzeliłam focha i, i Pan Bóg nie zrobił tego czy tamtego tak, jak chciałam, no to y, przepraszam bardzo, ale może tak.
No tak. A mówiąc o tych relacjach, mówimy o, o zaufaniu, o ufności. A ja bym chciał zapytać troszkę drugą stronę. A co z ludźmi nieufnymi? No bo też tacy się zdarzają. Czy ta łaska miłosierdzia też może dotknąć ludzi nieufnych? No, bo na początku z pewnością pojawia się nawet i wśród ludzi wierzących taka nieufność. A co Co, czy, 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 czy to jest prawda, czy rzeczywiście to miłosierdzie gdzieś tam dotyka mojego serca, czy wydarzenia, które spowodowały tak czy inaczej, że, że to się dobrze jakoś zakończyło, czy to jest właśnie łaska miłosierdzia, czy, czy może przypadek losu? Co z tymi ludźmi nieufnymi? Jak, jak, jak w tej relacji tutaj Pan Bóg odnosi się do człowieka?
Kiedy słuchałam tego pytania, które ksiądz mówi, przyszły mi na myśl słowa chodźcie, a zobaczycie. Ufność jest również, i myślę, że na początku może tak być, decyzją. Przecież ufność to nie jest jakieś uczucie, tak? Bo ja klękam przed obrazem, bo jestem w sanktuarium i teraz jest mi tak dobrze i tak dobrze się czuję, tak? No to ufam i to czuję, że ufam. To nie o to chodzi, tak jak żeśmy sobie to już, myślę, wyjaśnili, skoro wiąże się to z jakąś całożyciową postawą i nie może być oparte na jakimś tam uczuciach, które w tej chwili są, a za chwilę ich nie ma. Ale możemy powiedzieć, że jest to decyzja. Tak jak decyzją, jak Słowo Boże kieruje się przecież do, do rozumu człowieka, do jego umysłu i wolną decyzją człowieka jest odpowiedź na to słowo tak, wierzę lub nie wierzę, tak? Odrzucam słowo. Tak samo tutaj możemy mówić o pewnej decyzji, za którą, za którą winno iść moje postępowanie. Czyli na przykład nie ufam, tak?
Postępowanie czy
Staję szczerze przed Panem Bogiem i, i gdzieś w sobie to widzę, że nie ma we mnie tego zaufania, czy nie mam odwagi, czy, czy no cokolwiek by się tam działo. Ale jeśli przecież Pan Bóg dostrzega jakąś tą dobrą wolę w człowieku, że ten nie ufa i nad tym boleje, a chciałby, to przecież go tak nie zostawi. To jest jedna rzecz, więc y, będzie, y, obudzi w nim tego ducha zaufania, jeśli ten człowiek ze swojej strony też będzie w tą stronę szedł i jakiś wysiłek zrobi w tym kierunku. To, co on może, chociażby Panie chcę, ale ani nie wiem jak, ani nie potrafię, ale, ale będzie miał to pragnienie. Też Jezus powiedział, każąc Faustynie malować obraz, że przez ten obraz udzielę wiele łask duszom. Ten obraz, też jedną z łask, jaką Jezus, jakie Jezus udziela właśnie przez ten obraz, jest to budzenie zaufania w, w duszy ludzkiej, która, pamiętam chłopaka, to było tam kilkanaście lat temu, on był wtedy studentem, pływał po oceanach świata, student wychowania fizycznego i kiedy napisał taką książkę, swoje świadectwo, do sanktuarium przybył i przed obrazem uklęknął i takie słowa później mówił, że to jest mój port. Po prostu przyszedł, uklęknął i I wyszedł innym człowiekiem, czyli Bóg sam wzbudził w nim to zaufanie, ale tak pozwolę sobie myśleć, że gdzieś coś musiało być w tym człowieku, może nawet jakieś ukryte pragnienie, bo my mamy w sobie gdzieś to ukryte pragnienie Boga, bo z Jego ręki wyszliśmy, więc to w nas jest. I Bóg przecież to zna, zna nas, tak? Więc nie zostawi tak na pastwę losu nawet tych, którzy martwią się tym, że nie ufają, albo nie mają odwagi, albo jakieś tam inne powody, nie wiem.
Czyli można powiedzieć, że z pierwszej lekcji o miłosierdziu musimy jasno i wyraźnie powiedzieć, że, że ta ufność, nawet kiedy nie jest w nas odkryta, to Bóg na co dzień odkrywa. Chyba takim bardzo dobrym podsumowaniem tej naszej rozmowy, bo moglibyśmy tutaj rozmawiać jeszcze długo i długo, tak. Ale będziemy mieć do tego jeszcze okazję. No właśnie podsumowaniem niech będą słowa Jeremiasza, który mówi jasno i wyraźnie: błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi, nie obawia się, skoro przyjdzie upał, bo utrzyma zielone liście, także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Czyli, siostro, zamykając naszą rozmowę, ufność człowieka do Boga wyraża się, wyraża się w codziennym postępowaniu. Czasami nawet człowiek nie jest świadomy chyba tego, że Bóg otwiera się na niego swoją łaską poprzez Boże miłosierdzie, ale jednak to zaufanie powoduje, że człowiek może być chyba jeszcze bardziej szczęśliwszy i tego wszystkim życzymy. Wszystkim życzymy bardzo serdecznie. Dziękuję siostrze za dzisiejsze spotkanie. Ja zapraszam wszystkich naszych słuchaczy do właśnie naszej, do słuchania naszej audycji duszpasterski kropka p l, w której będziemy poruszać tematy Bożego Miłosierdzia w tym roku Miłosierdzia wraz z siostrą Jolantą. Dzisiaj już powoli dobiega końca nasz czas antenowy. Moim i Państwa gościem była siostra Jolanta Pietrasińska ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, której bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę jeszcze raz. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, również dziękuję.
I ja także pozdrawiam wszystkich naszych słuchaczy, życząc miłego weekendu. Szczęść Boże, ksiądz Krzysztof Sierczyński.
Duszpasterski kropka p l. Audycja Wydziału Duszpasterskiego Diecezji Płockiej. W każdy piątek po godzinie dwudziestej.